Witajcie. Istnieje wiele różnych metod i środków służących do zabezpieczenia ładunku. W kontekście przewozu drogowego towarów najwięcej mówi się oczywiście o pasach transportowych, co ma również odzwierciedlenie na naszym kanale. Ale warto wiedzieć, że takie pasy wcale nie są jedynym środkiem unieruchomienia towarów w przestrzeni ładunkowej, a bywa, że nie można ich we właściwy sposób wykorzystać, bo na przykład utrudniają to rodzaj towarów, konstrukcja naczepy czy brak odpowiednich punktów zaczepienia w przestrzeni ładunkowej. Dobrą alternatywą dla pasów transportowych są drążki rozporowe, które pozwalają na skuteczne unieruchomienie ładunku choćby w chłodniach, w których nie można zastosować pasów. Drążki mają jednak pewne ograniczenia. Przykładowo nie można ich użyć w naczepach kurtynowych. Pewnie domyślacie się dlaczego. A jeśli nie, to z tego odcinka na pewno się o tym dowiecie. Przy okazji zapraszam do subskrybowania kanału i lajkowania tego filmu, jeśli Wam się przydał czy pomógł. A jeśli macie coś do powiedzenia o naszych materiałach, to śmiało piszcie o tym w komentarzach. Zapraszam na CplusE. Jedziemy z tematem. Pasy transportowe, choć są wszechstronne i bardzo powszechnie stosowane, nie nadają się do użycia w chłodni. Głównie dlatego, że w większości furgonów i izoterm nie ma miejsca, by zamontować ich haki, a bez tego dwuczęściowe pasy są w zasadzie bezużyteczne. Do tego ściany chłodni nie da się przesunąć tak jak plandeki, więc nie ma możliwości podejść od boku. I tu do gry wchodzą drążki rozporowe, które stosuje się do zabezpieczenia ładunku umieszczonego właśnie w chłodniach, ale też w furgonach czy kontenerach, czyli wszędzie tam, gdzie są twarde i sztywne ściany, bo to właśnie o ściany, podłogę i dach zapiera się te tyczki. Konstrukcja takiego drążka jest bardzo prosta. To długa rura ze stali lub aluminium o średnicy zwykle czterdzieści milimetrów. Ten konkretny model jest aluminiowy. Dodam, że stalowe tyczki są bardzo wytrzymałe, ale są dość ciężkie i z czasem ulegają korozji. Te aluminiowe nie rdzewieją, są lekkie i łatwo nimi manipulować. Kompromisem tyczek aluminiowych jest oczywiście ich mniejsza wytrzymałość. A jak już o manipulowaniu drążkami rozporowymi mowa, to warto założyć do tego rękawice. Szczególnie jeśli drążki służyły do zabezpieczenia towarów w chłodni przy niskiej temperaturze. Zwyczajnie ich powierzchnia będzie wtedy bardzo zimna. Na rynku są dostępne drążki, które producent pokrywa jakąś gumą czy plastikiem i wtedy łatwiej nimi operować gołą dłonią. Ale w większości modeli to czysta stal lub aluminium, więc rękawice warto mieć. Każdy drążek rozporowy jest z obu stron zakończony gumową stopką antypoślizgową, która na dodatek może się poruszać. Dzięki temu drążek da się ustawić na przykład pod kątem.
Długość drążka jest regulowana. Ten konkretny model ma zakres działania od dwóch tysięcy trzystu pięćdziesięciu do dwóch tysięcy siedmiuset dwudziestu milimetrów, ale na rynku są dostępne drążki sięgające niemal trzech metrów. Niektóre tyczki mają sprężynującą stopkę, która działa na zasadzie amortyzatora. Dzięki temu podczas wypierania nie uszkodzimy ścian czy sufitu w naczepie, bo sprężyna poddaje się, gdy siła docisku jest zbyt duża. Jednak najważniejszym elementem drążka jest jego zapadkowy mechanizm rozpierający, który pozwala na blokowanie tyczki wewnątrz przestrzeni ładunkowej chłodni czy kontenera. Mechanizm zawiera rygiel, który trzeba odbezpieczyć, by zwolnić rączkę i regulować wysokość drążka. Przekładając rączkę w dół, powodujemy, że drążek rozpiera się, a cały mechanizm jest na nowo blokowany przez rygiel. Z użyciem takich drążków rozporowych da się zablokować towarowi możliwość przemieszczania się po przestrzeni ładunkowej podczas transportu poprzez ograniczenie mu tej przestrzeni. Czyli nie dociskamy towaru do podłogi, tak jak w przypadku pasów transportowych, ale drążkami dzielimy przestrzeń ładunkową na mniejsze sektory, w których towar zabezpieczony jest kształtowo. Tu macie przykład wykorzystania takich drążków ustawionych pionowo. W kierunku do przodu i na boki ładunek jest blokowany przez twarde ściany chłodni, natomiast możliwość przesuwania się do tyłu uniemożliwia szpaler drążków rozporowych, który tworzy swego rodzaju składaną ścianę. Dodam, że drążki rozporowe przydają się głównie do zabezpieczenia towaru paletyzowanego, a są szczególnie pomocne przy częściowym załadunku, czyli w sytuacji, gdy przestrzeń ładunkowa w naczepie nie jest wykorzystana w całości. Tak jak na wcześniejszej grafice. Okej, ale jak montuje się takie drążki? Używanie drążków rozporowych jest bardzo proste. W zasadzie nawet chyba łatwiejsze niż w przypadku pasów transportowych. Jak widzicie, w chłodni mamy przykładowy ładunek, który jest ustawiony przy ścianie przedniej. Pamiętajcie, że nie bierzemy tu pod uwagę ani jego masy, ani właściwego rozmieszczenia. To tylko prezentacja działania drążka rozporowego. No i ładunek też nie jest typowy dla chłodni. No dobra, teraz bierzecie sobie drążek i ustawiacie go w miejscu, w którym chcecie go zablokować. W naszym przypadku będzie to mniej więcej środek palety. Teraz należy odbezpieczyć rygiel na mechanizmie zapadek i przełożyć dźwignię w pozycję otwartą, by odblokować możliwość dostosowania długości drążka. Pamiętajcie, żeby nie użyć zbyt dużej siły przy rozpieraniu, bo w ten sposób można uszkodzić strukturę naczepy. Gdy długość będzie już odpowiednia, przekładamy dźwignię w pozycję zamkniętą tak, aby zablokować drążek. Dźwignia jest zabezpieczona, gdy rygiel wskoczy na swoje pierwotne miejsce. I to cała filozofia. Dodam, że drążki rozporowe można montować w pionie, tak jak to pokazałem, ale też i w poziomie. Wystarczy, że ściany furgonu czy chłodni będą sztywne. Warto wiedzieć, że są też specjalne systemy do montowania drążków. Wtedy nie mają one tych gumowych stopek, tylko są umieszczane w listwach z otworami w bocznych ścianach naczepy. Odblokowanie i ściągnięcie drążka jest jeszcze prostsze niż jego zakładanie.
Wystarczy odblokować rygiel, zwolnić blokadę, a drążek samoczynnie skróci się pod wpływem siły ciążenia. To byłoby na tyle, jeśli chodzi o drążki rozporowe. Pamiętajcie, żeby w komentarzach pisać własne sugestie tematów związanych z zabezpieczeniem ładunku, które chcielibyście zobaczyć na naszym kanale. A ja dziękuję za dzisiaj i życzę szerokości z CplusE. Do zobaczenia!